Witam, z tej strony A C P T V, to kolejny odcinek z powrotów do starszychgie. Tym razem mamy Worm, Worms Clan Wars, jakoś tam się nazywa. Ta gra była wydana, widzowie kochani, piętnastego sierpnia dwa tysiące trzynastego roku. To już kurczę kawałek czasu. To już ta gra ma, kochani widzowie, trzynaście lat. To już kawał czasu. trzynaście lat, o Boże. Zaraz zobaczymy. Do tej klasy. To ja sam będę? Fabułę może zagramy, widzowie. Mo-, można grać przeciwko innym osobom, nawet fabułę, widzowie. Kurde, pierwszy raz mi się zdarzyło, że można fabułę w takich grać. Zagramy fabułę. <laughs> Kurczę, widzowie, trzynaście lat ma już ta gra. Boże, i co to tak fabuła wygląda? Jak ja tu mam... Ej, idź mi. Aha. No, dobra. Widzowie, gramy fabułę. Góra, w dół. No, coś takiego. Aj, widzowie, fabuła. No. Bo. Hmm. Widzowie, taka fabułę gramy. Taka fabułka jest. Ale mogę z innymi klasami też zagrać. Jak chcecie odcinki z tej gry i z innymi osobami, żeby grać, to zostawcie dziesięć łapek w górę, to się postaram, żeby było więcej odcinków. dziesięć łapek w górę, mamy kolejny odcinek, widzowie. No i jeśli chcecie, żebym grał w tą grę z innymi osobami, z moimi kolegami albo innymi twórcami gry. Nie twórcami gry, tylko twórcami youtubero, ju, z innymi youtuberami. Tak fabułka wygląda. A jak mam iść tędy, jak nie zaraz? Nie iść tędy, jak?
A, ła, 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 ła. A, myślałem, że H P mi zejdzie. No. Gdzie dalej mam iść? Widzowie, jak kursy na... Widzowie, jak kurde na taką starą grę, to grafika nawet jest ładna. O Boże. No może się przyda, ale sam... Widzowie, jak chcecie odcinki z tej gry, to zapraszam do lajkowania i komentowania. Kurde! Jak ja tu podskakuję się? Ja sam zginę. Ło, panie. Widzowie. Patrz, jak wam się podoba ta gra? Bo mi się nawet podoba, widzowie. Fajna grafika jak na swój wiek ma. Co on się zrobisz? Nic to nie dało. Jak chcecie z innymi osobami, żebym grał w tą grę, to was zapraszam do lajkowana. dziesięć lajków w górę i będzie ta gra z innymi osobami. A tu już nie przejdę. Jak tu się podskakuje? Hmm. Co, jak to podskakować? Podskakuję. Podskakuje się. No Jezu. Samobójstwo popełnię. Nie wiem, jak to się podskakuje. Czekaj, jest takie coś jak... A, pomóż ja sterowanie, bo mi się podskoczyć. Shift, lewy shift, dobra. No i to. Oh no, a i tak przegram, bo mało H P mam w sobie. No już wiem, jak się podskakuje, dobra. Sobie. Na zdrowie.
Nie spadł. Człowiek, tylko jak ja mam ich załatwić? Ha, a go załatwiłem. <laughs> Ha, go załatwiłem, widzowie. Jak chcecie, żebym z kolegami pograł w to, widzowie, to zostawcie dziesięć łapek w górę. Jak chcecie dziesięć, i jak chcecie odcinki z tej gry Worms. A jeśli widzowie powiem, kurde, ładny na swój wiek. O kurde, dziad jeden. Jak ja mam tamtego załatwić? Widzowie, jak ja mam tamtego załatwić, ja się pytam. Jeden mi został. Na zdrowie. No, tam jest ten dziad. No, ja myślałem, że to się rozwala, a ja nie. Przecież ja tego dziada nie rozwalę. Jak ja mam tego dziada załatwić? Tu bym stał, to bym przegrał. A spróbuję granatę może. Na zdrowie. Kurde, jak ja tego nie załatwię, to nie, nie przejdę fabuły. O kurde, przesadziłem trochę. Jak mi ten dziad wyszedł stąd? O nie! Aj, dziad. Jak on to zrobił? Ja nie przejdę tego. Tej fabułki. No, samobójstwo i dobrze, i wygrana będzie. Dziękuję za pomoc wygranej. Dziękuję za pomoc wygranej. No nie, jeszcze tam jest, ja mogę przegrać to. To przecież mam tam apteczka jest. Dobra, panie, idziemy. Gdzie ten? A. A H P to dostałem? Dobrze, dobra. Co ja mogę się to... Ja muszę go bronić? No jak... No, o co w tym chodzi? Huka, co ja, jak to... Dobrze, się utopią. He.
Sobie granata słyszy mi teraz. Dobrze, że to pomogło mi to. Kurczę, jeszcze jednego mam dziada. Broń znalazłem jakoś. O co w tym chodzi? Ajajaj. Ema, ała, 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 zaraz ja zginę. Sam, że już. A. No zaraz. Kurde, sam się zabiję. Co, to ja już przegram. To już będzie moja przegrana. Myślałem, że ja też mogę takie coś, a jednak nie. Muszę... Ten dziad może się stujesz. A. Kurde, ten magnes muszę załatwić. Kurde, ja to już przegram i sobie. To już będzie przegrana. A inny sposób jestem. Eee, sam się załatwi zaraz. Dawaj szybko, szybko, bo zaraz H P mało. A, dobra. Udało się. Wygrałem. Mamy H P mam mało. A, misja wykonana. Sobie. <laughs> Widzowie, fajna gra, mi się spodobała. Nie wiem, widzowie, jak chcecie, to mogę z innymi osobami zagrać w tą grę, z moimi kolegami albo siostrą. Może, na, może jak chcecie widzowie, to jeszcze może zrobimy ten. Jakiś ten, kurde, jak to powiedzieć? Bo, ten. Jak to powiedzieć? Zawody. Zawody, bo mam trochę kolegów, trochę mam, żeby chcieli w to zagrać. A i dajcie mi znać w komentarzu, czy chcecie więcej odcinków z tej gry i czy chcecie, żebym z moimi znajomymi w to zagrał. Bo ja jestem, że może zagram z moimi znajomymi, się dopytam ich, co będą chcieli ze mną zagrać. I zrobimy sobie konkurs może, z widzami też może zrobimy, jak ktoś z widzów ma tą grę. Widzicie, pisałem stwórz ringo, gra ringowa, szybka gra, format. Tutaj o, metody są. Widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. I się widzimy niebawem w kolejnym odcinku. Siemano! Tak.